Zresztą tutaj w samych Bobrownikach to jest niemalże pokoleniowo, bo zaczynali nasi pradziadowie, mój dziadek, pradziad wcześniej z, ze strony matki ojca był członkiem zarządu, dziadek był naczelnikiem przed wojną, po wojnie. W związku z tym to jest tradycja i większości tutaj tych członków to jest tradycje wodzą rodzinne, gdzie wnuczkowie, już teraz prawnuczkowie wstępują do straży i jest to kultywowanie tej tradycji od małego. Widzicie Państwo, tutaj się kręcą takie maluchy już w mundurkach, mają po cztery pięć lat, ale już są przygotowani jako adepci do tego działania. W związku z tym, powtarzam, to nam przeszkadza to, że tutaj stanowisk pracy jako takich sobie byli dostępni w każdej chwili, bo wyjazd do Włocławka Lipna to jest, to komplikuje, ale na tej chwilę no, posiłkujemy się tutaj ludźmi, którzy jeszcze mogą, prawda, mają jakieś tam zasiłki, jakieś emerytury, czy jakieś dodatkowe świadczenia, że są na miejscu, no zawsze te cztery pięć osób się znajdzie, ale podejrzewam, czasami potrzeba więcej. Samochodów są dwa, więc takie załogi powinny być co najmniej dziesięć osób w tym wszystkim, ale cóż, no, jest jak jest i, i tymi siłami musimy sobie jakoś radzić.
Druhów mamy stu sześćdziesięciu ośmiu pełnoletnich. Do wyjazdu przeszkolonych, przebadanych mamy sześćdziesięciu czterech. W tym mamy siedemdziesiąt kobiet. Część tych kobiet jeździ do akcji. Część jest kierowcami kategorii C, czyli prowadzi te duże wozy bojowe. No jednostka działa w systemie, krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym od samego początku. Co potrzebujemy? Sprzętu, sprzętu, jeszcze raz sprzętu.
Druhowie, ochotnicy druhowie to nie tylko osoby, które społecznie ratują nasze życie, nasze dobytki, nasze domy, ale również uczestniczą teraz w różnych wydarzeniach drogowych, zdarzeniach drogowych, jak również w życiu społecznym, tak? Dzisiejsze uroczystości, uroczystości państwowe, kościelne, gminne zawsze są z nami, zarówno druhowie, jak i orkiestra, zawsze są poczty sztandarowe, dożynki gminne, wielkie uroczystości też są zawsze z nami. Druhowie też są teraz bardzo mocno angażowani w tej trudnej sytuacji, jaka była przed nami, chwilę przed nami pandemia, gdzie byli włączani w transport y, mieszkańców na szczepienia, roz, roz, rozwożenie ulotek, jak również teraz też w tej trudnej sytuacji związanej z sytuacją na Ukrainie też bardzo mocno angażują się zarówno w zbieranie pomocy dla tych osób, jak również w wiele, wiele form takich, gdzie są wykorzystywani przez władze państwowe do zadań władz państwowych, jak również naszych i bardzo mocno pomagają osobom z Ukrainy. I za to się im bardzo, bardzo należą podziękowania.
To jest, to jest ważne, tak, żeby ci ochotnicy byli, żeby chcieli wstępować tutaj do, do naszego O S P, no i żeby chcieli pomagać też.
Jeżeli chodzi tak w mojej postaci, czysto mojej postaci, pomagam w taki sposób, że no, dopytuję się, co jest potrzebne, co by chcieli, czego nie mają, no i wtedy, jeżeli taka jest możliwość oczywiście, no to zakupujemy te rzeczy też w inny sposób, jakimiś swoimi tam sprzętami, urządzeniami, typu dźwig, no też pomagamy i mieszkańcom, to też jest ważne.
Ja uważam, że z naszej strony zarówno samorządu, jak i druhów, od momentu, kiedy ja pełnię tą funkcję, ta współpraca układa się bardzo dobrze. Efektem jest tego to, że nawet dzisiaj, w dniu dzisiejszym obchodzimy wspólnie zarówno uroczystości związane z obchodami Konstytucji trzeciego maja, jak również Gminny Dzień Strażaka, jak co roku. Prezentem dla druhów strażaków w tym roku będzie to, że już mamy decyzję podjętą jako Rada Gminy, ale również pismo z Zarządu Oddziału Powiatowego o zakupie nowego samochodu bojowego dla druhów z Bobrownik. Będzie to nowy samochód średni, a zgodnie z wolą Zarządu Gminnego jeden z tych pojazdów trafi do druhów z Rachcina. W związku z tym poprawimy sobie bezpieczeństwo przeciwpożarowe na terenie naszej gminy już bardzo dobrze. Będziemy mieli tabor zarówno w Bobrownikach, jak i w Rachcinie, odpowiedni samochody odpowiednio bojowe do gaszenia pożarów.